Kotlety ziemniaczane z pieczarkami. Potrzebujesz ziemniaki, więcej ziemniaków, cebulę, pieczary, masło, jajo, bułkę tartą, sól, pieprz i ser i jeszcze trochę mąki i oleju. Obierz ziemniaki, zalej je wodą, posól i ugotuj. Następnie odcedź i zgnieć. Zetrzyj na tarce pieczarki i pokrój cebulę. Rozgrzej masło i usmaż cebulę. Zdejmij i usmaż pieczarki. Dodaj sól, pieprz i tą cebulę. Do miski wrzuć chłodne ziemniaki, wbij jajo i dodaj mąkę. Następnie wymieszaj. Do pieczar dodaj ser i lep kotlety, zamykając w nich farsz. I obtocz je w bułce. Rozgrzej olej i smaż te kotlety. I masz. Piękne są, nieprawdaż? I soczyste, aż się ślinka ścina. Zachęcam do subskrybowania i lajkowania. Do następnego. Hej!